W Kielcach oddano hołd ofiarom zamachów terrorystycznych w Brukseli. Przedstawiciele władz samorządowych i państwowych wraz ze świętokrzyskimi parlamentarzystami złożyli kwiaty pod pomnikiem Homo Homini. Zapalono znicze. Do przeprowadzenia zamachów na międzynarodowym lotnisku oraz na stacji metra w pobliżu siedzib instytucji europejskich w stolicy Belgii przyznało się Państwo Islamskie. W trzech eksplozjach zginęły co najmniej 34 osoby, a ponad 200 zostało rannych.
Z wielkim bólem któryś raz się spotykamy pod tym pomnikiem, by oddać hołd tym zabitym niewinnym ludziom. Przecież to są czyjeś dzieci, czyjeś żony, matki, bracia. To trudne do pojęcia. Politycy swoje, a życie sobie i moim zdaniem te dramaty, które dotykają zwykłych ludzi, one są tu uosobione w tym pomniku. Człowiek człowiekowi. I dlatego naszym obowiązkiem jest po prostu tu przyjść, pomodlić się, schylić głowę, zapalić znicz. Może tylko tyle, a może aż tyle, ale w Kielcach będziemy o tych ludziach pamiętać.
Na pomniku Homo Homini obok tablic z datami zamachów terrorystycznych, które miały miejsce w przeszłości w różnych częściach świata, zawisną nowe. Będą przypominały wydarzenia w Paryżu z 13 listopada 2015 roku oraz Brukseli z 22 marca 2016 roku.